Masz ogródek lub balkon, którym chcesz się pochwalić? Jesteś dumny z aranżacji zieleni przy swoim bloku lub zakładzie pracy? Weź udział w konkursie Piękno kwiatów i zieleni wokół nas i wygraj nagrody.
Konkurs jest organizowany już po raz 18. Jest skierowany do wszystkich mieszkańców Dzierżoniowa, nie tylko do mieszkańców, ale również do instytucji, do wspólnot mieszkaniowych. Właściwie każdy mógłby uczestniczyć w tym konkursie. I osoby, które mają domki jednorodzinne, i wspólnoty mieszkaniowe, które zagospodarowują teren przy swoich budynkach wielorodzinnych, i mieszkańcy, którzy pięknie ukwiecają swoje okna i balkony.
Z uwagi na nieco opóźnioną w tym roku wiosnę, konkurs ruszy 1 czerwca i będzie trwał do końca sierpnia. Wówczas można zgłaszać najpiękniej ukwiecone miejsca w Dzierżoniowie, osobiście oraz za pośrednictwem poczty.
Drugi rok mamy również taką możliwość zgłaszania internetowego na skrzynkę mailową konkurskwiatowy@wp.pl, ale jednocześnie wnioski zbieramy w Urzędzie Miasta, w Biurze Obsługi Klienta. Bardzo serdecznie zapraszamy. W terminie do 15 października będą ogłoszone wyniki i jak każdego roku piękna gala i wręczanie nagród w Muzeum Miejskim Dzierżoniowa.
Powołana przez organizatorów komisja będzie oceniać okna i balkony, ogródki i skwery przy domkach jednorodzinnych, ogródki i skwery przy blokach mieszkalnych, a także przy placówkach oświatowych, pawilonach handlowych, usługowych i innych. Do konkursu mogą przystąpić mieszkańcy Dzierżoniowa, instytucje, firmy, placówki oświatowe, stowarzyszenia i tym podobne oraz wspólnoty mieszkaniowe zgłoszone przez zarząd wspólnoty. Rokrocznie na zwycięzców konkursu czekają atrakcyjne nagrody.
Naszym głównym sponsorem od 18 lat jest i współorganizatorem jednocześnie jest pan burmistrz Dzierżoniowa, ale również firma kwiaciarska Maria i Towarzystwo Miłośników Dzierżoniowa. A oprócz tego każdego roku kierujemy tutaj zaproszenia do sponsorów firm dzierżoniowskich, sklepów ogrodniczych, ale nie tylko z Dzierżoniowa, bo również z Uciechowa, z Dobrocina, firmy kwiaciarskie. Każdego roku te nagrody są, mogłabym powiedzieć, że coraz bogatsze. Nie zawiedliśmy się jeszcze nigdy na sponsorach, zawsze są hojni.
Nagrodzone i wyróżnione obiekty zostaną podane do publicznej wiadomości. Regulamin, kartę zgłoszenia oraz wszelkie informacje na temat konkursu można uzyskać w biurze obsługi klienta w Urzędzie Miasta w Dzierżoniowie. Do karty zgłoszenia można dołączyć zdjęcia, które powinny być opisane poprzez umieszczenie na odwrocie imienia, nazwiska oraz adresu zgłaszanego miejsca.